Witam serdecznie w kolejnym odcinku Fix ma trzy balkony i same kłopoty z nimi. Ostatnio, słuchajcie, odpadły wszystkie cokoły z płytki robione. No i w tym roku podczas remontu mój fachowiec mi je wszystkie wymienił, ale mówi, że to i tak jest na chwilę. Chociaż tamte stare wytrzymały piętnaście lat. No powiedzmy czternaście. Bo w zeszłym roku zaczęły tak nagle wszystkie odpadać. Oprócz tego drzewo, słuchajcie, gnije, drzewo z barierek. Na szczęście konstrukcja tutaj jest w miarę ok, ale te krzyże gniją, no bo one były nacinane. I w przyszłym roku czeka mnie wymiana barierek. Już nie chcę, już nie chcę drzewa, no bo nie będę tego malował. No i właśnie wymieniał. Pasuje zrobić z nierdzewki i tak dalej. Pomalować proszkowo. Dzwoniłem do dwóch firm. Jeden taki balkonik to minimum siedem koła, siedem i pół. Czyli dwa tego typu balkony to już jest piętnaście koła, jeszcze zostaje jeden mały balkon. Także słuchajcie, mój brat na przykład nie zrobił w ogóle balkonów kiedyś tam, a dzisiaj to zauważam, w ogóle już nie robią balkonów. Może to fajnie wygląda i jest jakieś tam zadaszenie, pod tym względem jest ok. Z drugiej strony domu balkon ładnie mi przysłania słońce w słoneczne dni, żeby nie, brzydko mówiąc, waliło do salonu. A teraz słuchajcie, wszedłem na ten balkon i wam pokażę, jak gnije blacha przy drzwiach. Na, I okazuje się, że na wszystkich balkonach. Kompletnie tego nie widziałem. Także oto balkon z drugiej strony domu. Tutaj wejście do pokoju córki. I zobaczcie, co się stało. Tu była taka blacha podwinięta. No trochę się przyrdzewiało. Oprócz tego tutaj odchodzi silikon. Więc kupiłem Hammerite. Nie jest to lokowanie produktu. No i podobno prosto na rdzę. Tutaj drugi balkon drugiej córki. I to samo. Natomiast na dół tej blachy kolega mi mówił, żeby zamiast silikonu kupić klej plus uszczelniacz od Sika. To też nie jest lokowanie produktu. Normalnie to dzisiaj kupiłem. O, szwajcarska firma, proszę bardzo. Kolega zajmuje się obróbką dachów i kominów i mówi, że to jest jedyny produkt, któremu on w pełni ufa. No to wrzucimy Sikę. Nie zależy mi, żeby było pięknie, więc tak jak potrafię, potem przeciągnę. No dobra, oczyszczę tę rdzę tak przynajmniej z grubsza.
No szkoda, że tego wcześniej nie zauważyłem. No ale słuchajcie, naprawdę na tych balkonach to może jestem raz w roku. Żona może częściej na tym balkonie, jak rozwiesza pranie. Dobra, przeczyściłem sobie. Tak sobie pomyślałem, że może jeszcze przeciągnę to wszystko minią. Mówią, żeby najpierw odtłuścić benzyną ekstrakcyjną, no to czemu nie? I pociągniemy minią. No to w sumie taka historia jest pod trzema drzwiami balkonowymi. Pod jednym, nawet nie wiedziałem, jest wyflizowane, czyli płytka do samej góry. Tutaj też na tej ściance. Nie wiem, czemu akurat tak zrobili na jednym balkonie. No dobra. Dobrze w sumie, że znalazłem jakąś minię w garażu. Człowiek trzyma jakieś takie rzeczy, nie wie, kiedy się przydadzą. No dobra, pociągnięte minią. Trochę mi się balkon upaprał, ale generalnie i tak są tak zniszczone, brudne te płytki, że specjalnie się tym nie przejmuję. No dobrze, moi drodzy, czyli wrzuciłem jedną warstwę Hammerite'a na minię, trochę jeszcze przebija. Jutro może poprawię, wrzucę ten silikon w tę szparę i będzie ok. Mam nadzieję. No dobrze, moi drodzy, sobie tu powoli silikonuję. Dwa razy malowałem, dzisiaj rano drugi raz. Ale okazało się, że to nie jest kolor ciemnobrązowy. A prosiłem gościa o kolor ciemnobrązowy. Nawet tego nie sprawdzałem. I okazało się, że to jest taki kolor. No ale cóż, trudno. Może nie wygląda to pięknie. Ale robimy teraz kolejne okno. No i dobra, teraz palec w płyn do mycia naczyń i przejeżdżamy. Dzięki, trzymajcie się.